Witam wszystkich, z tej strony Don Mycielos. W tym let's playu zajmiemy się Terrarią. Terraria jest bardzo podobna do Minecrafta. Ogólnie bardzo mi się spodobała. Tu mamy opcję multiplayer i single player. To jest moje konto takie, to jest na którym gram obecnie, a to jest już stworzone wcześniej, żeby nie zajmować się jakby to ubieraniem postaci. To stworzyłem. To jest mój obecny świat. Stworzymy świat. No myślę, że large będzie dobry. I nazwiemy go hmm, po prostu nie wiem. Naprawdę nie wiem. Lace. Tak. Tworzenie świata zajmuje troszkę, szczególnie tego, który, którego wy, wybraliśmy. O grze, co by tu powiedzieć? No, robi się to co w Minecrafcie. Zbiera surowce, robi się, nie wiem, przedmioty, wal-, walczy się z bossami. Są różne biomy ziemi. A to zajmiemy się nimi w innym odcinku, tu tak wprowa-, wprowadzający. Tu, tu już jest końcówka tworzenia. No teraz się zapisuje. To jest mój pierwszy let's play, także nie bądźcie za bardzo surowi. Gram jeszcze na wersji jeden kropka zero kropka trzy. O, niedługo pewnie zagram na jeden kropka zero kropka cztery. No i jesteśmy. Tu mamy świat Terrarii. To jest guide. On nam pomaga pierw. Tam co mamy robić. Ogólnie. Na początku najlepiej zebrać drewno. Ale najbardziej opłacalne jest niszczenie tych największych drzew.
Tu widzimy najbardziej denerwujące stworki w tej grze, slimy. To jest najgorszy typ slime'a. Z niego wypada koper i żel. Żel jest do tworzenia pochodni. Tam widzę trochę kopera. Żelaza trochę. Przyda się, przyda. Jeszcze jest silver. No te główne surowce to są. Później meteoryt, którym się zajmiemy w dalszych odcinkach. Obsydian. Jak znajdziemy lawę, to będziemy mieli obsydian. To jeszcze trochę. A to są dzbanki. Z, z nich wypadają różne itemy, przedmioty. Tu nam wypadły dwie pochodnie i cztery bomby. Bomby się przydają nawet. Teraz musimy tam doskoczyć, bo wyjdziemy tędy. Ups. Ups. Będziemy musieli zna- znaleźć, że tak powiem, miejscówkę na dom. Bardzo się przyda. Oczywiście zapomniałem włączyć stopera, bo niestety limit będę miał do piętnastu odcinków bodajże. Także muszę się przyzwyczaić włączać ten stoper, bo tak za daleko nie dojadę. Ups. Grzybki odnawiają nam życie, a w przyszłości niedalekiej zrobimy z nich miksturki. Jeszcze mnie zabiją te slimy. A serduszko. Tu mamy kopera trochę. Będziemy musieli zebrać trochę kamienia na piecyk. Bodajże dwadzieścia.
Jeszcze trochę drewna. A to później. Ogólnie korupcja może znajdować się z obydwu stron albo z jednej. Tam zależy. Tak zwane katakumby, w których znajduje się Old Man, który w nocy, jeśli z nim porozmawiamy, przemienia się w wielkiego szkieletona. A jeśli go nie pokonamy, a wejdziemy do katakumb, to wyskoczy nam wielka głowa szkieletona i będzie nam odbierała dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć H P chyba. Bodajże. Już nie pamiętam, jak mnie zabiła. Widzimy na mapie dużo kopera się z-, yy, zregenerowało. Niebieski slime. Więcej H P ma. Niedługo będziemy musieli wybudować jakiś prymitywny dom. W tym odcinku jeszcze nie zdążę zrobić hotelu dla N P C, ale to już w następnym zrobimy hotel albo zrobimy dom z hotelem od razu. To jeszcze zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy. Jeszcze trochę pójdziemy w lewą stronę i znajdziemy jakiś, jakąś ładną pol-, jakąś ładną polankę do domku. Tu jeszcze trochę kopera jest. Y, te słoneczniki, y, zatrzymują splugawioną ziemię. A splugawiona ziemia jest koło hmm, korupcji. A to później się tym zajmiemy. Hmm. Co tu jeszcze powiedzieć? No nie wiem, nie wiem. Widzimy, slime chce mnie zjeść. Nie damy mu się. No i bardzo dużo ich jest. I zaraz mnie zjedzą. Gdzie grzybki?
Mam pomysł, zamkniemy się tutaj i pójdziemy dalej. Bo nie chcę zginąć w pierwszym odcinku jeszcze z rąk, z ciała slime'ów. Tu widzę bardzo ładnie jest, w miarę prosto. Ten koper wykopiemy później. Nawet wodę mamy. Tu co jest? Zwykły stone czy... Nie, żelazo. Tutaj stworzymy mały domek początkowy. Wystawię sobie grzybki tutaj. Zetniemy te drzewa i zaczniemy robotę. Jeżeli po trzech odcinkach oglądalność będzie w miarę dobra, będę kontynuował serię. A jeżeli nie, to, to nie będzie miało większego sensu. Ale to mi sprawia przyjemność bardzo. Ale raczej nie będę kontynuował, jak nie będzie. W dalekiej przyszłości planuję zrobić let's playa może, nie wiem, z Dead Space'em, z, As z Assassin's Brotherhood, z Wiedźminem dwójeczką, a to jeszcze zobaczymy. Widzimy, że zapada już powoli noc, także będzie trzeba tu powoli wyrównać teren, zacząć robić chację tę. Hmm. Myślę, że na razie takie coś wystarczy. W nocy możemy napotkać demon Eje, demoniczne oko i zombie. Co ja robię? Większego problemu nie sprawiają, ale moż można zginąć, można.
Hmm. Stworzymy workbencha. Workbench to jest podstawowy, tak jak w Minecrafcie, crafting. Stworzymy dwie pary drzwi. No i to na razie wszystko. Kamienia za mało nazbierałem. O, i stworzymy wood wall, ścianę drewnianą. Chyba powinno wystarczyć. Zobaczymy. Ja zrobię cięcie i zobaczę, ile się nagrało. Bo nie chcę, żeby, żebym nagrywał, nagrywał, później musiał to usunąć i na dwa filmiki przełożyć. Już wróciłem i zauważyłem, że mamy bardzo mało czasu. Także tutaj się pożegnamy. W tej przerwie między odcinkami zrobię tu ściany, oświetlę, zrobię piecyk. No i, nie, i później zrobimy odcinek ładny. Także yy, żegnam się z wami. Pozdrawiam Don Mycielo, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Na razie!